Siema, siema widzowie, witam w kolejnym fascynującym odcinku z Kangurka Kao na moim kanale. Jak was informowałam, informowałam, były pewne problemy techniczne, które jako tako chyba sobie z nimi poradziłam. Sprawdzimy, czy jest git. Niestety mikrofon idzie z komputera, więc przepraszam, jeżeli jest jakaś, jakiś gorszy dźwięk. Tak, i idąc dalej, zacznijmy tam, gdzie skończyliśmy. W sumie to powinnam kliknąć po prostu continue. Tak, ym, nie chciało mi się odzyskiwać życia, więc liczę na to, że jakoś bardzo dużo życia tutaj nie stracę, bo mamy hehe zero kangurków. Jak chyba widzicie po boku, że jest zero <laughs> kangurków. Ja pierdzielę. Przepraszam bardzo, a co? What happened here? Aha. E, no nie wierzę. Ej, no ale weź się odsuń. Jeszcze raz zacznijmy. Mówiłam kiedyś, jak bardzo yy, nienawidzę takich platformówek. Chyba po moich reakcjach wiadomo, ale zaraz, bo... Chwila. Aha, czy... tylko że ja... Jak ja mam go na przykład zatrzymać? Bo ja tego totalnie nie rozumiem. Jak ja mam go zatrzymać? No bo jadę tutaj, nie, ja... No właśnie. Aha. W ogóle zyskaliśmy życie, chciałabym zauważyć. Dobra. Ym... Dobra, co, zyskałam kawałek lodu, nie wiem po co. Widzę tego pingwina, nie musicie mi mówić, że tu jest pingwin. Dobra, udało się załatwić pingwina. Szkoda pingwina, bo lubię pingwiny, wybaczcie pingwiny tego świata. Nie chciałam... Yy... Nie chciałam yy, zrobić krzywdy zagrożonemu gatunkowi. Wiecie, pingwiny to zagrożony gatunek, zwłaszcza jak jakieś statko dwóch tysięcy małych pingwinków. To chyba było, że kra się oderwała i dwa tysiące małych pingwinków poszło do wody. Tak to było? A wiecie, że znowu myślałam, czy nie dać checkpointa? Ja pierdzielę. Ja nie chcę. Ja nie chcę. Nie, nie! Nie, naprawdę nie wiem, jak się tutaj zatrzymać. Autentycznie wam mówię, nie wiem, jak się tu zatrzymać. W ogóle ten pingwin jest dziwny, nie rusza się, ja, ja nie rozumiem.
Dobra. Ale w sumie to ja mogłam zauważyć, że coś tu jest nie halo, bo widać, że jest taki trochę... Widać, widać tę teksturę, nie? Że coś tu jest kurwa nie ten teges. Przyznaję. I co, tu będzie to samo? Mhm. Patrzcie, widzicie? Ja chcę tylko pieniążka, nie chcę tego czegoś, bo no przyznaję, nie lubię. Nie mogę zniszczyć drzewka, nic z drzewka nie dostaniemy, no dobra. No jakbym tam zeskoczyło prosto, to bym się chyba, nie wiem, zeskoczyła z chodnika. Znaczy z krawężnika. Cytując pewnego youtubera, zeskoczyłabym z krawężnika. Ja, ja nawet nie wiem, co mogę tu komentować, bo ja jestem tak zestresowana. Nie, weź te lance. Lancelot! Słuchaj mnie, Lancelot. Nie, no jesteśmy w zadzie. Jesteśmy do bana. No taka prawda, jesteśmy do bana, widzowie. Au! O Jezu. O, to lecimy jeszcze raz. Ała! Jakby ktoś pytał, to jestem praworęczna. I pod prawą ręką mam te y, strzałki, więc tak boli. Wiecie co? Ym... No ta, i ten pingwin teraz będzie łaził, nie? No oczywiście, tak z moim szczęściem. Słuchaj mnie, kuźwa, idź! Idź do tego któregoś kręgu piekielnego, do którego należysz. Już, nie denerwuję się, ale ręka to mnie napierdziela, wam powiem. Tak, wiem, że zostawiłam monetki. Bardziej zależy mi na tym, żeby iść tutaj do przodu może któregoś razu. Może któregoś razu zrobimy dodatkowy odcinek, gdzie będziemy wszystko zbierać. Dobra, zacznijmy jeszcze raz, co? Hmm. Ja. Tak jak zgodnie z waszą sugestią, tym razem odcinek będzie bez cięć. Ja się boję, ile to będzie trwało. Dobra, whatever, whatever. Kurczaki, no!
No nie wierzę, no nie wierzę, ty pingwinie, idź. O, idź się smaż w wiecznym, piekielnym ogniu z łaski swojej. Albo by tłusty rosół z takiego pingwina, nie? Bardzo by intensywnie na nas patrzył przez swoją ilość oczek. Wiecie, oczka tłuszczu w sensie. Taki żarcik, dobra. I teraz muszę tym razem no tu nino dypnąć. Będę tak aha, ha. Ja naprawdę powinnam mieć tutaj jakiś pulsometr, bo wiecie, sto B P M mi serce nawala. Ponad sto. Ale jak mnie ręka boli, ja pierdyle. Aha. No uderzenie jak niemalże w tych yy, tureckich serialach, jak sobie wszystkie te laski dają w twarz. No jakie tam plaskacze idą, no ja nie wierzę czasami. Wiecie, po prostu się poczułam, jakbym brała udział w czymś takim chyba. E, to, to był taki odruch, że wiecie, myślałam, że zaraz zginę i stwierdziłam, dobra, checkpoint. W ogóle to był ostatni checkpoint. A czy mi się dobrze wy... Zaraz chwilę, bo ja bym chciała tę monetkę, ale ta monetka jest dosyć niebezpieczna do zgarnięcia, więc po prostu pójdziemy sobie tutaj. O, fuck it, fuck it, fuck it, fuck it! Już widzieliście, jak ta ręka idzie w górę, nie? Ale boli. Jak? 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 To co ja mam tam zrobić? Kuwa teleport? Jak ja nie mam to przejść, przepraszam. Ale mam minę w kurw numer pięć chyba. Dobra. Nie wiem, on się ślizga i, i ja nie ogarniam. Poczekajcie, a rękawica? Bo te pingwiny to mnie po prostu przy życiu trzymają. Czy, co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam? Fuck. A, fuck. No to mamy problem. Co ja to było? To było po to, to było po to, rzut rękawicą. Była R K, dobra. Naprawiłam.
Uff. Aż mi się serce na moment zatrzymało, wiecie? Po coś są te rękawice. A ja nie mam życia, żeby się bawić z jakimś ptactwem. Ptactwem, który nie ma grzebienia i przez to nie może latać. Aż zagwizdałam. Ach, maj, maj. Zostawcie lajka na pocieszenie, co? I suba też możecie, i komentarz. A! Nie drzyj się. O, da, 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 da. Chyba że ja muszę to zebrać, żeby tam móc zejść, ale wydaje mi się, że to tak długo nie trwa. Dobra, unikamy Eskimosa. No nie wierzę, noż ty dziadygo, kurwa. Zginę. No zginę. Um. A, fuck it. Czyli to idzie tylko prosto. Okej. Nothing happened. No dobra, i co ja mam tu zrobić? Zgadnijcie, dlaczego ja wam tyle wycinam. Nie, ja jeszcze raz. Jeszcze raz. I tym razem przy tym pierdzielonym moście dajemy checkpointa. Dobra, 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 ci. Dobra, to się udało. Czy mogłabym prosić, żeby to A I się nie włączyło, dopóki ja nie podejdę? Gdybyście widzieli, jak bardzo mi się zęby ten ściskają ze zdenerwowania. Dobra. Dobra, okej, więc to jest tak. Bierzemy pieniążka. Dobra. W ogóle dlaczego tu nie ma miejsc, gdzie ja mogę coś sobie zniszczyć i zdobyć coś? No bo tu się nic nie niszczy, drzewa się nie niszczą z jakiegoś nieznanego mi powodu. No. Masz cudowną ścieżkę patrolową, ci powiem.
Dobra, bierzemy. Nie bierzemy pieniążka, nie bierzemy pieniążka, nie bierzemy pieniążka, nie bierzemy pieniążka! Walić tego pieniążka! Fuck it. No, nie uda się. Przynajmniej będziemy mieli całe serducho. Ale w sumie... Nie, unikanie ich nie jest niestety sposobem przeżycia. I teraz... Co ja mam tutaj skokami to załatwić? No i... Nie no, zajebiście, bo w momencie, w którym kamera się będzie sama przesuwać, na pewno się każdemu uda. Nie no, brawo! Bravissimo! Tak jestem zła, jakby ktoś pytał. Uff. Poczekaj. Nie mogę tego jakoś, wiecie. Ja, szczerze to ja myślałam tutaj bardziej nad tym... Bardziej to myślałam nad tym, że może uda się jakimś sposobem, wiecie, to, to zniszczyć, ale widzę, że tutaj nie za bardzo. Ale to, że to gunwo się kuźwa musi przesuwać tej... No dobra. Walić tę monetkę, wam powiem. Dobra, udało się. Nie, ale no wściekłam się, jak to kuźwa niby ma wyglądać, bo w momencie jak biegniesz, no to ci się nie uda. W momencie jak skaczesz, no to będzie... No to kuźwa musi ci się jak popieprzona zmieniać ta kamera, no bo po co by nie? No wiadomo. Nie, nie jestem cierpliwa, jakby kto <laughs> pytał. A. Nie no, po nocach mi się ten kangur będzie śnił. Zamiast byłego będzie mi się kangur śnił. Chociaż już z dwojga złego to ja tego kangura wolę. Jak Boga kocham. No. Wiecie co? Zapomniałam wcisnąć w ogóle klawisz. Dobra. Mój największy wróg. Pingwin z Lanco. Znowu zapomniałam wcisnąć klawisz, jakby kto pytał.
Nie. Najgorzej, że tu... Nie no, zajebiście! Bo jedyny pikselek jest za malutko! Słuchaj mnie. Przecież w momencie, jak ta kamera się sama zmienia, to nie ma we wsi, żeby to się udało. W ogóle nagrywam to szesnaście minut. Potnę się zaraz. No zaraz wezmę masło z lo... Masło z lodówki zaraz wezmę i się kuźwa potnę. Ile można, jak Boga kocham. Dobra. Jedno z głowy. Może tam jest jakiś tajny sposób, którego ja nie znam. Czekamy, aż on przejdzie, ten Eskimus. No. Wcisnęłam R zamiast E. Fajnie, polecam. Polecam, kuźwa. Co powiecie na live z Kangura? Wtedy sobie spokojnie to poprzechodzimy. Może mi jakieś... A! Jezu! Może mi jakieś tipy dacie. Ja sobie wtedy też powycinam te udane fragmenty, wrzucę w odcinki. Wy się będziecie mogli pośmiać, a ja będę miała w sumie robotę z głowy. Bo może ktoś mi pomoże. Ja wiem, że nikt tego za mnie nie przejdzie, chociaż byłoby miło. Nie, mieszkam sama, nikt za mnie tego nie przejdzie. Ja o tym doskonale wiem. Dobra. Pingwin z lanco. Słuchaj, no nie kuźwa, wypieprzaj do rosołu. Jak to przejść? Nie, akurat o, ja się na serio pytam. Jak to przejść? Słuchaj mnie. Zabiję się. No, zabiję się zaraz.
Nie no. Dobra. Okej, wiem. Mam pomysł. Mam pomysł. Mam pomysł na to gunwo. Niepotrzebnie daję strzałkę do przodu, bo przecież on nawet jak mu dam strzałkę w bok, to będzie biegł. Prawda? Prawda. Ech, może ja po prostu za głupia jestem? Dobra. To jest ogarnięte. Nie, idź sobie. O nie, no nie wierzę. Wcis- nie to wcisnęłam, co miałam. Możesz? Dzięki. Wcisnęłam R znowu. Może jednak te rękawice dam gdzie indziej? Ach. Nie no, zaraz skończę na trzech litrach melisy. No już myślałam, że spadnę. Pierdziele. Trzymcie mnie. Dobra. O, ale masz długi ogon! Niemalże mysi. No, to teraz najgorsze. Pingwin Sanco. Kuźwa Lancelot pieprzony. Zabiję się, naprawdę. Ja się zaraz po prostu wykończę! Ja doskonale wiem, że tamto jedno miejsce, w momencie, kiedy odkryłam, że nie muszę dawać yy, tego strzałki do przodu, to okaże się, że jest bardzo banalne. Zanim A I załapie, że ja tu jestem. Tu żyjemy. Pamiętaj, kurna, klikaj E, a nie R. Dobra. Chociaż tak się przed chwilą okazało, mogą mnie i tak dźgnąć. Chociaż kuźwa ta lanca. No Lancelot pieprzony. No. Możesz? Nie. Nie wściekać. Nie no, kofeiny to mi nie potrzeba przy tej grze. <laughs> A bynajmniej.
Dobra. Udało się. Widzę, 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 widzę. Pierdzielę to. Idę dalej. <laughs> Ach. No ja już miałam nadzieję, że tego pingwina tu nie będzie, ale nie, no oczywiście musi być! No tak, przecież miałam skakać, zapomniałam o tym, że mam kuwa skakać! Ja muszę to kilka razy spróbować przejść. Poza kamerą może sobie jednak te życie spróbuję odnowić na tym poprzednim save'ie, na tym, co był tu, że miałam te trzy życia. Bo jeszcze mniej więcej pamiętam ten poziom, więc może jednak te więcej żyć by się przydało. I póki co to na tyle. Widzimy się w następnym odcinku i dajcie mi znać, czy takie odcinki też, gdzie się nie udaje, też chcecie, żebym wrzucała, czy jednak wolicie takie skumulowane do od początku do końca poziomu, tak kilka poziomów, czy jednak takie nieudane nagrywki też chcecie oglądać. Dziękuję za obecność, trzymajcie się, do zobaczenia.